Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun.
Sypnął ktoś!
Shooters gonna shoot.
I co, wziąłeś coś?
Nie zabrał, czekaj. Jedenastki itemy!
Jedenastki? No to nice. Dobra, ja idę rozpakować plecak.
Czy nie zabrał, zabrał resztę. Co jest, widzowie? 10. Dobra, buty i spodnie dziesiątki. Bania jedenastka, klata dziesiątka, motyka, kilof 11, dobra. Mieczyk dwunastka, totem.
I kopać, żeby to zdobyć.
Zabiłem! A, itemy tego, jedynki. To ja chyba to wyrzucam, bo to jedynki to mi się <laughs> nawet nie przydadzą.
Są takie drogie rzeczy, że to trzeba chyba gąbki same kopać.
Zabiłem!
Nice! Jaki cet? Wchodzi tutaj! Jest tutaj! Pomóż, pomóż, pomóż! Dedam!
Dobra, idę, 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 idę.
Dedam! Dedłem. Pół serduszka mam. Dedłem. No i super. Wszystkie itemy.
Zabiłem, chodź tu!
Zabiłem! Jest!
Dawaj go.
Nie!
Co jest?
Jest!
Nice! Daj mi coś.
Zabiliśmy dobrze!
Na górze, na górze!
Dziewiątki! Dziewiątki i ty! Ho, masz. No, masz cały set masz.
Jest, jest, jest. Wpadł!
Jest! Zabiłem!
Dobra, nice.
Siódemki, siódemki, siódemki.
Ale go wrzuciłem.
Odleć stąd!
Wstać! Kolega.
Pat, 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 pat!
Kolega!
Nie wyjdzie już.
Co to był za ten?
Na pół!
O matko, dedam, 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 dedam!
Dobra, to chill, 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 stój!
Matko boska. Bije mnie!
O, przez ściany cię zabił.
O, jest.
Jest! Ale wolno kopię.
Dawaj. Nice.
Pat.
Podniosłem.
Wchodzi tu.
Jakiś pros. Tego nie było.
Jak szybko cię zabił!
Tego nie było, tego nie było. On miał za dobre itemy.
Zabiłem!
Wiesz, jakie on miał itemy?
Ale nie, to nie on, kogoś innego.
Ten kwadrat.
Itemy dziewiątki!
Co?
To nie jest trap, tylko że to jest dziura nawet nie wasza.
No to chodźcie nie na złoto, tylko na jakieś tego.
Jest!
Zabijesz go!
Jest, mam, zabiłem!
Lecę tam.
Jakiej ty?
Siódemki! Kilo siódemka!
Dobra, wziąłem. Uciekaj! O kurde.
Przed chwilą się zresetowało, dawaj, złoto.
Dobra, lecę złoto. Jestem.
Ja se kopię jak coś, bo ja mam słabe ity.
Jest ktoś!
Ej, no złoty jest chłopa!
A, nie zakryło.
Ciekawe, jaki debil.
I uciekł.
No, a ja tu uciekam z tego, bo tutaj się nie opłaca się.
Widzę cię, jak debil. Ja jestem za tobą, rozkopałem cię. Czekaj!
O, pomóż.
Dobrze, udawaj, że ty dasz. Proszę! Totem!
Sypnął!
Zadał! Mamy ty jego.
Mam dziesiątkę spodnie!
Mamy ty. Dziesiątkę! Dziesiątki miał full.
Wszystko masz?
KT też jest rzadkiej?
Nie.
Jak nie?
No nie, bo tam jest skita.
A na tamtym też.
Zabiłem.
Jednego? A jakiej ty?
Szóstka, szóstka. Wszystko.
A. Ej, chodź.
No.
A, o co ty, o ty z tego, gacuś.
<laughs> Coś jest tutaj.
<laughs> No tak się nazywa ten ślimak. A tu jest, nie wiem co. Czekaj, czekaj, bo ja muszę tutaj jedną rzecz przetestować.
Padł ktoś.
0 HP ma, ale też. Kurde, prawie zabiłem typa kolejnego, ale co tam do ciebie.
Zabiłem, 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 zabiłem.
Jakiej ty?
Szóstka, siódemka.
Muruj, jak tu będzie wchodził. Ej, bo bije cię.
Ja udaję, że mam łapka. Jest. Masz wszystko.
Miedziane, miedziane.
Chłop mi napisał aimbot. Chłop jest zły.
Proszę. Jest! Zabiłem! Zabiłem!
Kogo?
11 set!
Tarta ma.
11! Wszystko 11, cały set. Dobrze, że mi mówisz, że miecz zupgrade'ować. 12 kilów!
Przygarnę.
Zginął! A. Słabe itemy miał, to dlatego <laughs> tak zginął. Gościu, co zginął z wysokości. Wskoczył do mnie, a ja nie mam drewna. No nie. Czekaj, no, muruj, muruj.
Zamurowałem, zamurowałem, zamurowałem.
Nie, odpaliło mi się coś.
Zabiłem!
Nice.
Jest! Dziewiątki itemy!
Jakie? Ej, chłop.
Dziewiątki! Daj trochę drewna. Daj trochę drewna.
A masz jedzenie? Mięsko zwykłe? Dać.
Chcesz z niego itemy jakieś? Dobra, zdziałało to. Zdziałało, mam fulity. Dobra widzowie, ale łatwo. Boże. Co za ziomuś nieogarnięty.
Górę, górę.
Gdzie jest? Widzę!
Big Sentence!
Wal go!
Ile on bije?
A nie, Big Syny.
Zabijesz go! Dwa.
Zabiłem! Ósemki.
Jakie?
A.
Zabiję go. Zabiję go. Zabiję kolejnych. A nie, oni nie są w elytrach. Ten. Mamy spodnie. Dobra, mamy prawie całego seta dziesiątkę. Ale to tak oddaję, Boże. Life, you, sorry. Sorry. Może zdeda. Zdedał. Let's go. Ale miał strasznie słabe itemy.